Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym przedstawić Państwu Karolinę Poturalską, która jest tanatopraktykiem, jest naturopatką, jest doradcą życiowym, psychotronikiem i zajęła się bardzo specyficznym tematem.
Dzień dobry. Zgadza się.
O tym temacie się nieczęsto opowiada. Mam na myśli temat śmierci. Karolina, jak to się u Ciebie zaczęło? Skąd w ogóle takie zainteresowania?
Zainteresowanie to pewnie wynika z tego, że mam koniunkcję Wenus i Saturna, więc to jakby mam zapisane już <laughs> u góry w gwiazdach.
Tam u góry w gwiazdach, okej.
A zaczęło się dokładnie 17 lat temu, kiedy zmarła nagle moja ciocia i przypadło mi, że tak powiem, szykować ją do ostatniej drogi, dlatego że no, to był ciężki taki czas dla wszystkich z rodziny, w związku z tą śmiercią, ciocia młoda była. Tak zgłosiłam się, że tak powiem, na ochotnika i pojechałam do prosektorium przygotować ciocię. I zrobiłam wszystko, co należy. Tam panowie oczywiście mi pomogli wtedy. I wracając do domu stwierdziłam, że w zasadzie, wiem, że to głupio zabrzmi, ale sprawiło mi to naprawdę ogromną przyjemność, że i taki zaszczyt poczułam, że to ja mogłam, bo to była ukochana moja ciocia, że mogłam przygotować ją i zrobić jej makijaż taki, jak wiem, że lubiła, ubrać w rzeczy, które wiem, że były dla niej ważne.
Mhm.
I widziałam taki spokój na twarzy tej zmarłej osoby i tak mnie to zaciekawiło do tego stopnia, że stwierdziłam, że mogłabym zajmować się właśnie przygotowywaniem zmarłych do ostatniej drogi.
Czyli to jest takie tak naprawdę wyrażenie szacunku poprzez przygotowanie zmarłego do ostatniej drogi.
Bardzo. Tak, połączyłam to również z tym, że ponieważ wierzę w to, że przychodzimy na ten świat jako dusza i to, że umieramy, to na pewno nie jest koniec.
Mhm.
Więc połączyłam to również z kursem przygotowawczym takim odprowadzania dusz.
Super.
Więc dla mnie to było takie, gdzie mogę mieć kontakt z duszami? No najbardziej właśnie, gdzie są zmarli lub ewentualnie osoby, które przechodzą na tamten świat.
Mhm.
I to było dla mnie taki moment, że mówię tak, tak, to będzie to, co chcę robić.
Mhm.
I przygotowując zmarłych, w zasadzie tak naprawdę zmarłych przygotowujemy dla tych, którzy zostają i żyją, bo dla samej duszy umierającej to ciało nie ma już znaczenia, ale dla tych, którzy przychodzą na ostatnie pożegnanie, no to jest bardzo ważne.
No, zrobiłam kursy przygotowywawcze, kosmetologię pośmiertną, balsamację zwłok i odprowadzanie dusz i tak, że tak powiem, połączyłam to wszystko w jedno. Te 3 dni takie, kiedy ta dusza jest przy ciele po śmierci, to naprawdę jest odczuwalne bardzo. Było dla mnie tak o tyle ważne, że mogłam tą duszę odprowadzić tam, gdzie trzeba i wszystko.
Mam nadzieję, Karolina, że pokażesz naszym studentom tego rodzaju praktyki, bo my zazwyczaj o tej śmierci, tak jak już wspomniałam na początku, nie chcemy rozmawiać.
Tak.
Nie chcemy często być obecni w pobliżu osoby odchodzącej. Jak myślisz, dlaczego tak się dzieje?
Myślę, że to wynika ze strachu, takiego jakby wpojonego nam, że śmierć to jest coś strasznego. To jest coś, co w zasadzie ludzie myślą, że jak nie będą o tym rozmawiać, to tematu nie ma i że to ich nigdy nie spotka. A śmierć to jest coś tak pewnego, że nie wiem, czy jest coś jeszcze tak pewnego jak śmierć. Czyli człowiek przychodzi, nie ma odwrotu, człowiek przychodzi, rodzi się i w zasadzie jedyną pewnością w tym życiu jest to, że zakończy ją śmiercią.
No, nie ma odwrotu, tak?
I uważam, że im wcześniej ten temat śmierci był poruszany nawet wśród dzieci, wśród takich młodych ludzi i młodzieży, takie oswajanie się z tematem śmierci, a nie straszenie tym tematem, pozwoliłoby lepiej przygotować nam się na ten moment, bo w zasadzie no, nie wiemy, kiedy ten moment nastąpi, bo nie wiemy i nikt tego w zasadzie nie wie.
Bo nie wiemy.
Ale kiedy już często jest tak, że jednak odchodzimy w spokoju i wiemy, że to się zbliża, to możemy naprawdę zrobić to przejście takie bardzo świadomie i bardzo spokojnie, bez strachu. Kiedyś tam ktoś powiedział, pamiętam, że człowiek to jest taka istota, że traci pieniądze, traci zdrowie, żeby zdobyć pieniądze. Potem traci te pieniądze, żeby odzyskać to zdrowie, a tak naprawdę żyje w ciągłym strachu i umiera nie żyjąc do końca.
Zdrowie. Dokładnie. Osoby odchodzące to jedno, ale zostają bliscy. Czy oni w jakiś sposób również mogą się przygotować tak, żeby mniej boleśnie przejść odejście najbliższych osób?
Wiadomo, że żałoba będzie zawsze. To jest taki jakby śmierć jest połączona z żałobą i jeżeli umiera nam ktoś bliski, to ta strata i ten smutek to jest taka jakby następstwo tej śmierci. Ale na pewno są sposoby, żeby to odejście było takie trochę łagodniejsze dla nas. Co jest ważne, uważam, za życia, żebyśmy żyli między sobą bez takich konfliktów, bez urazów, nie czekali, że jeszcze mam czas, jeszcze z nią pogadam, jeszcze przeproszę, jeszcze to, tylko po prostu załatwili to wszystko, co jest do załatwienia za życia, żeby człowiek, który umiera, Miał poczucie, że zostawia w życiu wszystko pozałatwiane, w tym sensie, że nie ma wobec kogoś wyrzutów sumienia jakichś, że jeżeli coś jest do wybaczenia, to za życia sobie to wybaczać i porozwiązywać te problemy i żeby odchodzić.
Załatwili to, póki można.
I co jest ważne na pewno, że jeżeli już jest ten moment u tej starszej, takiej mocno starszej osoby, bo wiadomo, że są przypadki, kiedy umiera młody człowiek, to są zupełnie inne przypadki, ale kiedy ten starszy człowiek, żegnamy go na tym łożu śmierci, żeby pozwolić mu odejść, żeby nie zatrzymywać na siłę, bo dla duszy to jest najgorsze, co może być, że są jakieś lamenty, krzyki i tak dalej, i tak dalej.
Przytrzymujemy w ten sposób tą duszę tutaj.
Przytrzymujemy naprawdę tą duszę tutaj i to na pewno nie służy duszy.
Okej. Karolina, ale wiem też, że oprócz tematyki związanej ze śmiercią zajmujesz się też szamańską medycyną roślin. Prawda?
Tak. <laughs> To znaczy pasjonuje mnie medycyna roślin bardzo. Traktuję to oczywiście jako nauczycieli takich. Ja nie traktuję tego, żeby sobie, że tak powiem, polatać nie wiadomo gdzie, bo niektórzy to mogą kojarzyć z tym, żeby się odstresować, czy tak dalej, czy tak dalej. Traktuję to w momentach, kiedy mam takie w życiu momenty, że naprawdę nie wiem, co zrobić.
Dostajesz odpowiedzi, rozumiem, w trakcie...
Poprzez właśnie medycynę roślin można dostać odpowiedzi na wszystkie swoje problemy.
Czy to się jakoś łączy z tematyką śmierci? Bo z tego, co ja wiem, szamani, prawda, wprowadzają się w specjalne transe po to, żeby przeżyć własną śmierć, tak?
Oczywiście.
Dobrze pamiętam?
Tak. Po to, żeby przeżyć tą śmierć, ale okazuje się, że w zasadzie oni chcą, ludzie często chcą tej śmierci doświadczyć, bo się jej boją, że traktują to jako coś strasznego, a poprzez rośliny możemy dostać taką odpowiedź, że w zasadzie ten moment nie jest za bardzo odczuwalny. Dla duszy nie ma momentu śmierci. To jest takie płynne, że umiera jedynie ciało, a po prostu zmieniamy jakby stan bytu swojego, ale istniejemy cały czas i rośliny, zwłaszcza grzyby, pięknie to pokazują, pięknie.
Tak. Ciało. Świetnie. Słuchajcie, kochani, Karolina będzie miała z Wami zajęcia w grudniu, tak? Dobrze pamiętam.
Tak, w grudniu.
Będzie opowiadała o tanatopraktyce, o śmierci, ale będzie też mówiła o szamańskiej medycynie roślin, więc zapraszamy i czekamy na Was.
Jak najbardziej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.